Yo, yo, yo! Hello, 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 this is me, V I P M T V, jest tutaj Texas King of Hollywood, TikTok King. Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, a w dzisiejszym odcinku pokażemy sobie jeden z najlepszych, e, czołgów na tryb natarcie. Jeżeli chodzi o czołgi na wypożyczeniu, jest to zdecydowanie najlepszy czołg spośród tych trzech, jeśli chodzi o ten tryb, ponieważ ciężkie takie roli nie odgrywają ważny centek, no to mamy o wiele lepsze medy, a błyskawica jest po prostu świetna. Muzyko, graj. Dobrze. Em, jak widzicie, losowanie na dziesiątki. Jestem na pobocznym koncie. Wyposażeniem kompletnie się nie kierujcie, bo dałem cokolwiek, co miałem w garażu, w magazynie, bo to moje poboczne konto. Jak widzicie, amunicji też dałem tak po prostu, żeby nie płacić dużo i tak na zwykłych tutaj bym grał ciągle. No oczywiście, jeżeli jesteście już wyżej, chcecie się przypłacić, no to można na goldzie. A czego on tyle F P S-ów, co jest? A już wiem. O. E, podjadę... O, od razu więcej F P S-ików, nice. Podjadę sobie tu, może tu, jak ktoś będzie jechał głupio, to dam pestkę za osiemset prawie, że? Nie, grają tam, to okej, tu może dzik jakiś być. Ja sobie zbiorę to, bo my będziemy mieli zajęte miasto. O. Może go sprokuruję. O, właśnie o to chodziło. Wywalałem w nalot, mogę dać pechę. Zostaję przy nalocie, nice. Fajnie. I to była mega niepewna pecha. Nie wiem w sumie czego takie coś strzeliłem. Specjalnie się przybliżyłem. No i pe-, pewna pecha, mogę użyć chyba, nie pamiętam czy miałem już tę umiejętność, która, y, pozwala... Czego nie mogę się obrócić? Halo. To jest to bra-, brawo, gratulation. Eee, dobra, teraz się obracam. Dobra, nie ma dzika, jak widzicie. On mi co dał? No dwa, dał mi niby dwa strzały. Eee, nie ma co tu stać. No i w takiej sytuacji trochę zaczyna być gorzej, bo błyskawicą trzeba na blisko w miarę grać. A tutaj no nie będzie takiej opcji za bardzo, ponieważ tutaj widzimy drużyna przeciwników snajpi. Może jakoś mausa po policzku? Nie, nie ma opcji. E, trzeba grać po prostu na lot w takiej sytuacji, myślę. Mamy też kapa. Oni mają T V P-ki, więc jest G. Tutaj piszą, żeby podjeżdżać.
Ile, ile penetracji. O, weszło ładnie. Za pięćset powiedzicie ta odległość, ile już to było. trzysta czterdzieści pięć metrów. O, zbiorę nalot od razu. Taka mapka, dębina. A czego tylko ta piosenka? O. E, Okej, tam jest T V P. Ja to bym rzucił na Mausa? Nie wiem. Na U chyba. Dostał za czterysta. E, przymierzę w Mausa. No i to wychodzi ładnie. Fajny czołg, można na zwykłych grać. I ma się fajną penę nawet. Myślę, że to dwieście dziewięćdziesiąt to jest wystarczająco. Jak widzicie, z poprawnym w miarę mierzeniem przebijecie wszystko. No, teraz wyjechałem jak bot. I takiego Mausa już nie przebiję. Ciągle zapominam, żeby tą moją e, tutaj umiejętność wykorzystywać. Nie, czy nie overpiknę? Tak, niestety tak się stało. Ale dzięki mojej umiejętności nie zebrałem czterysta, tylko trzysta. M- Mega W. O, weszło ładnie, sześćset sześćdziesiąt osiem. No powiem tak, no potężny jest czołg, mimo że ja też nie gram jakoś najlepiej. Ym, no to, to robi robotę. W takiej sytuacji może być ciężko. O, ale widzicie, to też wchodzi sześćset czterdzieści. Takim prostym sposobem robimy w tej bitwie pięć tysięcy prawie. Umiejętność, która sprawiła, że przeżyłem. No i teraz ciężko takiego Mausa przebić, ale super koń to robi. I tak naprawdę to była taka krótka prezentacja błyskawicy. I dziękuję wam serdecznie za oglądanie. To taki filmik na szybko, ponieważ no mam szkołę, mam robotę. Eee, możecie napisać swoje odczucia co do błyskawicy, bo według mnie zaraz po medach takie jak B A T, T R H M jest dobry, T V P w miarę, C S jest fajny, czterysta trzydzieści U, no to to jest jeden z lepszych czołgów tak naprawdę. Jak widzicie, najwięcej damage'a, no prawie że w bitwie, w drużynie najwięcej. I to będzie na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i zostawcie coś po sobie w komentarzach. Pozdro.